Zmiany wojewódzkiego planu zagospodarowania przestrzennego to temat niezwykle istotny dla województwa, ponieważ pokazuje kierunki, w którym powinno się to województwo rozwijać, bo oczywiście w tej warstwie przestrzennej. Natomiast nie bez powodu ten dokument był przygotowywany, właściwie aktualizacja dokumentu, czyli de facto nowy plan, był przygotowywany przez około 3 lata, ponieważ tak długo trwa przygotowanie, opracowanie wszystkich potrzebnych analiz oraz uzgodnienie tego z wszystkimi zainteresowanymi stronami, których jest naprawdę bardzo, bardzo dużo w tym procesie. Ale tak jak wspomniałem, jest to dokument, który wyznacza kierunki uporządkowania oraz rozwoju przestrzennego naszego województwa. I bardzo dobrze się składa, że akurat w tym momencie go przyjmujemy, ponieważ jest to zgodne z pewnym sposobem myślenia również płynącym ze strony Ministerstwa Rozwoju, który mówi o zintegrowaniu dokumentów w tej warstwie przestrzennej z tymi dokumentami rozwojowymi w warstwie strategicznej. My jesteśmy w tej chwili na etapie bardzo poważnego zaangażowania w przygotowanie strategii rozwoju województwa na kolejne lata 2020-2030 i aktualizacja planu zagospodarowania przestrzennego województwa opolskiego w tym aspekcie bardzo istotnie przysparza nam się, ponieważ służy temu zintegrowaniu. Te prace w dużej mierze były prowadzone równolegle. Mamy świeży, nowy plan, który dzisiaj po długim procesie zostanie, mam nadzieję, przez Sejmik przyjęty, który stanowi poważną bazę do rozważań dotyczących tej strategii już jako dokumentu planistycznego wyznaczającego kierunki rozwoju wszelkiego województwa na kolejne lata. Więc wojewódzki plan zagospodarowania przestrzennego jest jeszcze bardziej abstrakcyjnym, można powiedzieć, dokumentem niż miejscowe plany zagospodarowania, które w gminie mówią o tym, w jaki sposób zagospodarowany zostanie kiedyś w przyszłości dany teren. Czemu ma służyć ten fragment. W przypadku planu wojewódzkiego to są pewne trendy, które postulowane są przez władze województwa dotyczące właśnie przeznaczenia pewnych obszarów województwa pod bardzo konkretne rozwiązania. Na przykład, powiem na przykładzie, jest na przykład postulat mówiący o utworzeniu większej lub mniejszej, to w zależności od sytuacji, większego obszaru chronionego krajobrazu. To jest zawarty w tym dokumencie postulat, którego stosowne później instytucje, które się tym zajmują, mogą się do niego odnieść i jest pewnego rodzaju wskazówką. Bardzo istotne, jeżeli chodzi o zmiany, które są nowym rozwiązaniem, jest podejście takie subterytorialne tak zwane, czyli pokazujące ośrodki
Policentryczny.
Taki, który pokazuje nowy, właściwie wytworzony w ostatnich latach i pożądany na przyszłość sposób rozwoju ośrodków tych takich o znaczeniu lokalnym, oddziałującym na przestrzeń gospodarczą, społeczną, również tą taką no, otaczający nas krajobraz. Nam od samego początku towarzyszy tak zwana idea tak zwanego zrównoważonego rozwoju, to znaczy nie rozwoju, który uwzględnia nie tylko sam rozwój gospodarczy na przykład, który jest bardzo istotny dla województwa opolskiego, ale z uwzględnieniem tych aspektów właśnie mających istotny wpływ na jakość życia, czyli na środowisko nas otaczające. Czyli w zasadzie, jeżeli chodzi o te obszary chronionego krajobrazu, utrzymujemy te dotychczasowe zapisy. Była dyskusja na temat postulatu dotyczącego Parku Narodowego, natomiast ten postulat upadł ze względu na to, że po prostu uznaliśmy w toku dyskusji i do takiej poszerzonej, że nie ma to większego sensu, nie ma takiego uzasadnienia przyrodniczego dla utworzenia takiego obszaru. Natomiast koncentrujemy się na tych ośrodkach, które mają oddziaływać. Oczywiście najważniejszym takim ośrodkiem oddziaływania o znaczeniu ponadregionalnym jest miasto Opole i aglomeracja opolska, ale również uwzględniamy te wszystkie, które znamy również z naszych działań, to znaczy na przykład z subregionalnego podejścia do podziału środków finansowych. To znaczy uwzględniamy i podkreślamy rangę tych ośrodków, które mają znaczenie znacznie ponadlokalne. Jak na przykład aglomeracja wokół Nysy, Brzeska i tak dalej, i tak dalej.